Pan Zielonka Pan Zielonka Co nad stawem Mieszka sobie żabim prawem Ma rodzinę wcale Sporą Dzieci pono aż pięcioro Już od dziada i pradziada Wielkie bagno Tu posiada I przy kępie pod łopianem Na polwarku Tym jest panem Tu na muszki wlot czatuje Tu się kąpie, tu poluje Tu na pełni Krzykiem, a jest sławnym gimnastykiem. Jak dzień tylko się rozświeci, chyt skąpieli, woła dzieci i za chwilę kawalkadą, taką oto sobie jadą. Ten najstarszy, co na przodzie, rej prowadzi w tym pochodzie, a matusze okazałą, od swych oczoń zwie się gałą. Ten z ojcem tak i ten wielki wielkich zusach drugi Miech i Skrzeczek na usługi. Czwarty Żeruś na ostatku Będzie krzycząc – Tatku, tatku! Tatkowice zapomina, Że ma też Żerusia syna, Lecz najmłodszy pieszczok wielki, Co się trzyma kamizelki I na karku Tatusia, wierzchem jedzie, zwie się trusia. Tata chlubi się tym chwatem, Co odważnie śmiga batem, Choć kapelusz mojcowy Całkiem zakrył czubek głowy. Nie wiem, czy wam się zdarzyło Tę kompanie spotkać miłą, Lecz po deszczu rad się błąka Z dziadką swoją, pan Zielonka.